Mamy dzisiaj pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i zrobimy mały obchód centrum miasta Gołdap celem zobaczenia, co jeszcze funkcjonuje w Gołdapi. Jak widać, przed nami budynek Poczty Polskiej i telekomunikacyjny. Na górze już praktycznie nie ma centrali, tylko jedno małe pomieszczonko, więc obiekt jest na sprzedaż. Znajdujemy się na ulicy Królewieckiej jeden. No w takim razie idziemy sobie dookoła placu. I co my tu mamy? Centrum odzieżowe. Za centrum kebab Ronok, apartamenty, smaczek. Dalej hotelik Gołdap, obuwie. Tu mamy kolejny sklep i kolejny bar do wynajęcia. Szczerze powiedziawszy, to jeśli chodzi o ten sklep znajdujący się przede mną, no to mogę się tylko domyśleć, że jest to wysyłka paczek i chyba sklep zabawkowy. Kolejny sklep angielsko brzmiący Greenpoint Top Secret, czyli jakieś tam mamy ubrania. Kiedyś warzywniak, z tego co pamiętam, teraz lokal pusty. Pasmanta, sklep z odzieżą. Tutaj zamknięty bank, został tylko bankomat. Ezotik, Helenka przy Placu Zwycięstwa dziewiętnaście i Plac Zwycięstwa osiemnaście, Kantor, Monika. Dalej punkt Lotto, salon gier, salon telefonii komórkowej Play. Tutaj mamy sklep Foto i ze zniczami. Czyli ta stara nazwa na pewno pozostała. Dalej mamy sklep Viola. Informuje nas, że kupimy tutaj modne buty. No i tutaj kolejny sklep Fantazja.
No i w Fantazji, jak widać, możemy kupić wędliny, warzywka i owoce. Dalej mamy salon fryzjerski, kwiaciarnię i jako ostatni już po tej części rynku apteka D O S. Tak to wygląda po całości. Ładna kamienica, w której znajdziemy aptekę i jak widać obecnie jest na sprzedaż. Solarium, kwiaciarnia Róża, salon fryzjerski, market spożywczy Lewiatan, lody rzemieślnicze, fryzjer, zakład mięsny Lesk, Bank P N P Paribas, sklep papiernia, moda odzieżowa Twister, optyk, Bank Millennium, ubezpieczenia Stankiewicz, Centrum Informacji Turystycznej, sklep Szafiarenka, nieistniejące już przedszkole Bajka, Fundacja Wspierania Przedsiębiorczości, Księgarnia Rominta, Kino Kultura i Magistrat. W oddali Starostwo Powiatowe i jako pierwsze Alkohole Kama, P Z U, sklep Kopciuszek, bankomat, Kancelaria Radcy Prawnego, Studio Piękna. Dalej mamy Salon Plusa, Agrodoradztwo, Pustostan.
Przy Placu Zwycięstwa dziesięć, Dukat, obuwie, Bank Santander, cukiernia, kawiarnia, cukiernia Jana, jakiś butik i szmatek z kalejdoskop. Na rogu sklep odzieżowy Divers, sklep spożywczy Netto, kwiaciarnia Wrzos, salon fryzjerski Artkut, przy Placu Zwycięstwa osiem, piekarnia Oskrobia, optyka, okulistyka, adwokat, Agat i na górze widzę na środku jeszcze jakiś logos, podejrzewam, że nauka języków obcych, tak myślę. No ale tak jak widać, słowo też widoczne. W centrum kiedyś tak zwana Biała czy Janczes, teraz Parkowa. I zaraz po lewej stronie, w miejscu kwiaciarni, jak ja pamiętam bynajmniej, obecnie Central Park, alkohole, lokal do wynajęcia, Żabka i chińskie centrum handlowe. Bank Spółdzielczy w Olecku, oddział w Gołdapi, kosmetologia estetyczna, optyk, placówka Banku Polskiego, biuro podróży, kwiaciarnia Wiktoria. Na dole w piwnicy widać firany, sklep odzieżowy, Modo, nieruchomości i finanse Makler House, kolejne lody i sklep Natura. Oprócz sklepu Natura na górze chyba nie ma żadnych innych obiektów na dzień pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Może mogę się mylić, ale bynajmniej nie widać po reklamach. Odtąd zaczęliśmy i tak wygląda to nasze centrum Gołdapi w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, a dokładnie pierwszego marca.
Obecna ulica Armii Krajowej. Szkoła podstawowa numer jeden. Tu bazarek. Alkohole. Teraz jakiś butik, ale pamiętam kiedyś, kiedyś tam było nabiał. W oddali bloki spółdzielni mieszkaniowej. Tutaj biurowiec Rominckiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Kafeterium zamknięte. Studio fryzur Katarzyna Nowak. Tu kamienica. Nieczynny lokal do wynajęcia. Tu kamienica mieszkalna. Crossfit. No i budynek Poczty Polskiej. Gabinet kosmetyczny, Lombard i sklep Mireczka.
Tu gdzieś kiedyś był sklep delikatesowy. Teraz ciastka. Jakieś chyba przedszkole albo żłobek. I cynamonka kolejna. Ulica Partyzantów. Tak zwana kiedyś Kubusiowa, ze względu na to, że na końcu tej ulicy po prawej stronie znajdowała się pijalnia piwa i mocnych alkoholi z zagryzaniem śledzi. Kłub... Kubuś. Jędruś? Kubuś. Kubuś na to nazywali, tak było, no. Tak wygląda to teraz. Mamy salon Orange, kebab, kolejne puste lokale, a tutaj administrator. Tu widać, coś się remontuje, więc może niedługo coś będzie.
No i ulica Wojska Polskiego. Ona tu się za bardzo nie zmieniła. Powstał jeden sklep spożywczy Lidl i pozostałe obiekty już można powiedzieć, że bez zmian.